Cześć, witam Was serdecznie w kompletnie nowym cyklu na kanale. Nazywa się to Bitwa Patrona. Także ponieważ jest to bitwa numer jeden, to kilka słów wstępu. Chciałbym Wam powiedzieć, kto może tutaj się dostać. Do tego cyklu mogą się dostać wyłącznie patroni od pewnego progu. Jeśli nie wiecie, co to znaczy zostać patronem na moim kanale, to zerknijcie w prawy górny róg, jest tam filmik. Możecie pod filmem znaleźć opis również do strony i wszystkiego się dowiedzieć. Czyli jest to moje podziękowanie pewnego rodzaju dla osób, które wspierają ten kanał. Mogą raz w miesiącu wysłać tutaj swoją powtórkę. Ja jej wcześniej nie oglądam. Jest to rodzaj pewnej indywidualnej lekcji z mojej strony. Będę opisywał, co widzę, co można było poprawić, co jest dobre, co jest złe, bez żadnej taryfy ulgowej, bez żadnego, powiedzmy, przymilania się do patronów. Jeśli coś mi nie będzie pasowało, to będę o tym głośno i wyraźnie mówił. Także, no może tyle. Także zobaczmy, kto jest pierwszym bohaterem tej bitwy. Jest to Areliusz na typie sześćdziesiąt cztery. Puśćmy sobie bitewkę. Łuk ognia pięćdziesiąt osiem procent. Widzimy, Areliusz jest graczem w sumie początkującym. siedem tysięcy bitew, niecałe pięćset W N A i czterdzieści siedem procent W R A, czyli dosyć cienko, że tak powiem. C L trzynaście, klucz do zwycięstwa, misja osobista, która jest obecnie włączona. Zobaczymy sobie, jak pójdzie naszemu bohaterowi. Yy, jeszcze powiększę minimapkę. No i za chwilkę sobie zaczniemy. No i generalnie jest to cykl, w którym wy również możecie brać udział, nawet nie będąc patronami. Chodzi mi o to, że jeśli chcecie dodać coś do siebie odnośnie gry naszego bohatera, to bardzo proszę o komentarze. Będzie to na pewno bardzo cenne. Wszelkie uwagi krytyczne, wszelkie dobre zagrania. Także oczywiście zapraszam. Zapraszam do komentowania. Będę wam za to bardzo wdzięczny. Oglądamy sobie bitewka. Bitewkę nie oglądałem, także jest to na żywo. Nie wiem, co się będzie w niej działo. Tak sobie to ustaliłem, że to właśnie patron wybiera, jaką powtórkę chce zaprezentować szerszej publiczności, ewentualnie o jakiej powtórce chce się coś dowiedzieć, bo tutaj nie liczcie na jakieś bitwy super epickie, bo mogą takie nie być. Mogą być to po prostu bitwy, w których nasz bohater chciałby się dowiedzieć, co można poprawić lepiej i tak dalej, i tak dalej. Także błędów tutaj oczywiście może być dużo i pewnie w innym przypadku ja bym takiej bitwy nie pokazał. Ja generalnie, wiecie, kiedyś miałem zamysł, żeby zrobić bitwy, w których wy przysyłacie powtórki, a ja jakby staram się mówić, co jest w nich do poprawienia, co jest dobre, co jest złe, co ja bym zrobił inaczej. Natomiast ze względu na ilość widzów, jaka jest obecnie, prawdopodobnie bym dziennie dostawiał kilkadziesiąt takich zgłoszeń, bądź nawet więcej. Także nie miałbym absolutnie szansy tego zrealizować, a przez właśnie ten patronat i ten pomysł, że jest to mój rodzaj taki odwdzięczenia się osobom, które naprawdę wspierają ten kanał i zależy im na jego rozwoju, że ja również raz do czasu, od czasu do czasu mogę coś takiego zrobić i wówczas jakby mam pewne, stałe kryteria wyboru.
Dla mnie to jest o tyle dobre, że wiem, ile generalnie w miesiącu takich powtórek mogę dostać, ponieważ limit patronów jest określony w danym progu. Teraz ładnie zszedł Cromwell, także tutaj Areliusz jest nastawiony na razie na spota pasywnego. Ma zrobić w Plutonie tysiąc pięćset uszkodzeń lub wykryć tysiąc pięćset uszkodzeń, zadać co najmniej tysiąc punktów uszkodzeń pojazdom przeciwnika lub jako Pluton. No i co najmniej tysiąc pięćset wykryć lub zadać, czyli możemy złączyć sobie tutaj te rzeczy. Także na razie mamy spota pasywnego. Typ sześćdziesiąt cztery to jest pojazd, w którym ja rozegrałem jedną bitwę nie na swoim koncie i mówiąc szczerze, bardzo mi się spodobał. Bardzo szybki, z dobrym camo, może troszkę nie domaga penetracji, ale zawsze można wykorzystać jego właśnie mobilność. Na razie Areliusz nie strzela, chciałem powiedzieć, że nie strzela, tutaj strzelił. Nie wiem, czy ma żarówkę, czy nie, także będziemy obserwować. Wydaje mi się, że może, może nie mieć, zresztą coś mi tutaj pisał w mailu, ja niestety zapomniałem, że chyba tej żarówki nie ma. Dobra, oglądamy. Indyk, bardzo agresywnie wyjechał Indyk. Typ sześćdziesiąt cztery przeładowuje bardzo szybciutko, dzięki temu udało się go zdjąć. Mamy pierwszy frag, sto osiemdziesiąt dwa, widoczne obrażenia oraz oczywiście ze spota. trzy jeden. Dużo generalnie lightów po obu stronach, tych lightów, medów takich mobilnych, A M X dwanaście T, T trzydzieści siedem, Indyk, Cromwell to są bardzo mobilne czołgi, które na środku mogą, mogą nieco zamieszać. Teraz Areliusz, widzę, zmienia, zmienia kierunek swojego, swojego spotowania. Tam A M X dwanaście T stoi w krzaku, także dobrze tam nie pojechał, ponieważ wiadomo, że dwóch w jednym krzaku nie ma absolutnie sensu, bo ten spot ani jeden konkretny nie zdobędzie, ani drugi. Także on, ponieważ tam nic nie wykrywa, to nie ma chwilowo czego szukać. Na środku można oczywiście było się jeszcze pokręcić, troszkę postrzelać. Górka nam wysiadła. To jest sytuacja dosyć, dosyć trudna. trzy do trzech. Wjazd na kapa. No, mówiąc szczerze, dosyć, dosyć szalone zagranie, patrząc, że po lewej stronie są wrogowie, ale skuteczne. Udało się, udało się zdjąć. To zagranie według mnie jest bardzo ryzykowne i niepotrzebne, ponieważ z tej górki ten Focus Fire Tygrys T dwadzieścia pięć mógł być zgubny, po prostu mogło się to zakończyć śmiercią. Ale udało się, ważne, że była podjęta jakaś decyzja. Najgorsze, co można zrobić, to nie podjąć absolutnie żadnej decyzji, czyli grać pasywnie, stać i czekać, co zrobi drużyna. Lepiej zaryzykować, tak jak w tym wypadku, i w tym wypadku akurat przyniosło to rezultat. Spotujemy górkę również dla naszych. Spotem dosyć, dosyć takim, powiedzmy, dziwnym <laughs> przez kapa, ale, ale udaje się. Nie widzimy oczywiście, że jest kapowana baza, bo jest błąd powtórki. A M X dwanaście T, nie wiem, czy on tam żyje, czy też jest błąd powtórki. Nie, no żyje. Żyje, ma czterysta osiemdziesiąt uszkodzeń, H P, przepraszam, siedem do pięciu. Na górce kawulec T dwadzieścia pięć A T, niech ja sobie zerknę. K W dwa, T dwadzieścia pięć A T, ale dostają, dostają, dobrze. Teraz wjazd na plecy tego M X-a. No i właśnie T dwadzieścia pięć A T, na szczęście bez obrażeń, inaczej byłoby po bitwie. Areliusz nie ma już praktycznie H P. Podpała, bardzo dużo szczęścia. Dużo, dużo szczęścia w tej sytuacji. Trzeci frag osiemset obrażeń, dziesięć do sześciu. Także zagranie, zagranie niezbyt dobre. Udało się, ale w wielu przypadkach po prostu by to nie wyszło i wyjazd na magazynek plus wyjazd pod lufy na górce to jest sytuacja, która mogła przynieść śmierć. Także zdecydowanie musisz, Areliusz, bardziej czytać minimapę i przewidywać ewentualnie, czy dana pozycja jest czysta, czy można bezkarnie wyjechać sobie jeden na jeden jakiś czołg i czy ewentualnie nie dostaniesz gratisowo jakiejś buły. Tutaj się udało, ale tak jak mówię, mogło to się <laughs> skończyć bardzo, bardzo różnie. jedenaście sześć, trzy fragi, osiemset obrażeń. Kluczowe w tej bitwie jak na razie to jest link od T dwadzieścia pięć A T, który umożliwia dalszą grę i ewentualnie polowanie na misję. Mamy dwie arty, także teraz bardzo słusznie, można nawet, myślę, było to zrobić wcześniej, wjazd po te arty przez środek. Teraz ważne według mnie, żeby się lepiej nie zatrzymywać, bo ta druga arta może sfokusować, także jak najbardziej podjechać bliżej, objechać, strzelić. czternaście sześć, bitewka wygrana, cztery fragi. Także jak widzicie, bitwa na pewno nie jakaś wybitna, myślę, że bardzo, bardzo zwykła dla każdego z nas, ale myślę, że gracz, który ma niecałe pięćset W N A, może jak najbardziej uznać taką bitwę za, za udaną i po prostu szkolić swój warsztat, bo to jest <laughs> najlepsze, co można zrobić, uczyć się na, na swoich błędach, uczyć się na, na ewentualnie grze, grze innych i próbować na przykład taką samą sytuację innym razem zagrać po prostu inaczej. Mamy M, no niestety kalafior w tym ruchu. Dobra, drużyna wygrała, że tak powiem, zabiła ostatniego wroga. Zobaczmy sobie na screeny końcowe. Tylko pierwsza klasa i innych medali nie ma. tysiąc sto piętnaście obrażeń, cztery fragi, tysiąc sto czterdzieści jeden czystego expa. Pierwszy w drużynie oraz pierwszy w całej bitewce. Ze spota weszło dwa tysiące osiemset trzydzieści osiem, cztery kilometry przejechane, czyli misja jak najbardziej myślę, że chyba zrobiona, jeśli zliczymy obrażenia i spot i sześćdziesiąt cztery tysiące na czysto. Także była to pierwsza bitwa w tym nowym cyklu, Bitwa Patrona. Jeśli patroni mają ochotę występować i zachęceni Areliuszem, który zdecydował się pokazać swoją bitwę, oczywiście możecie do mnie przysyłać raz w miesiącu swoją powtóreczkę.
Kto może, no to poczytajcie w progach, tam chyba od pięćdziesięciu złotych, jeśli pamiętam, miesięcznie jest taka możliwość, także zachęcam, a osoby, które będą komentowały, zachęcam do dawania rad, tak aby ten cykl był również, również jakby, żebyście wy mogli się włączyć i dawać rady graczom, którzy są słabsi, ale oczywiście mogą tutaj wystąpić gracze wybitni, także nie ma tutaj żadnych, żadnych przeciwwskazań. Dobra, dzięki, z mojej strony wszystko, dziękuję, cześć.